Trauma jest prawdopodobnie najbardziej unikaną, ignorowaną, bagatelizowaną, niezrozumianą i nieleczoną przyczyną ludzkiego cierpienia. Wielu z nas doświadczyło traumy w jakiejś formie lub w kilku różnych formach, skutkiem czego może być depresja, odrętwienie, może być bezsenność, różne chroniczne bóle, chroniczne bóle pleców, chroniczne bóle głowy, migreny, e, wszelkiego rodzaju holizmy, czyli wszelkiego rodzaju uzależnienia behawioralne, uzależnienia od używek, uzależnienia od jedzenia. Skutkiem traumy może być też ciągła potrzeba kontroli. Jeżeli obserwujesz któryś z tych symptomów u siebie, zostań ze mną do końca. Być może już na wiele sposobów próbowałeś szukać przyczyn i sposobów pomocy, na przykład przy swojej bezsenności czy chronicznych bólach głowy i nic do tej pory nie pomogło. Nie zapominajmy o tym, że już samo w sobie doświadczanie tych objawów bywa stresujące. Dodatkowo, kiedy szukasz pomocy i nie możesz jej znaleźć, albo nawet może się zdarzyć, że zostaniesz uznany za hipochondryka z jakimiś problemami psychologicznymi, to to tylko napędza ten stres. Pamiętaj, że trauma to nie jest wydarzenie, które ci się przydarzyło. Trauma to jest to, co dzieje się w tobie w odpowiedzi na to, co się dzieje. Trauma dzieje się w układzie nerwowym. Trauma jest doświadczeniem wewnętrznym. I nie musisz pamiętać świadomie. Twoje ciało pamięta. Czasem nie mamy żadnych trudnych, traumatycznych wspomnień, a mimo to doświadczamy wielu e, fizycznych objawów, których przyczyn nie możemy znaleźć. Dlaczego? Dlatego, że wspomnienia traumatyczne znacząco różnią się od tak zwanych zwykłych wspomnień. Wspomnienia traumatyczne znajdują się w pamięci niejawnej, czyli w pamięci, do której my nie mamy świadomego dostępu, w pamięci ciała, w pamięci proceduralnej, czyli w pamięci, która zapisuje się w postaci naszych schematów. I żeby pracować z traumą, nie potrzebujesz świadomie pamiętać. Czasem będzie tak, że będziesz sobie przypominać w trakcie pracy z ciałem, w trakcie pracy poprzez ciało, w trakcie terapii psychosomatycznej. Czasem sobie nie przypomnisz, ale już sama praca z objawem, z ciałem, z pobudzeniem układu nerwowego, z emocjami, emocje też są rodzajem pamięci, pomoże Ci zacząć wychodzić z swojego problemu. Dobra wiadomość jest taka, że z traumą można skutecznie pracować za pomocą terapii psychosomatycznych, czyli terapii integrujących pracę umysłu z pracą poprzez ciało. Jeżeli chcesz wiedzieć, czy taka forma terapii jest dla Ciebie, to zapisz się na bezpłatną konsultację. Link do zapisu znajdziesz w opisie.